Wszyscy wiemy, jak ważny dla nas jest ten turniej, ten mecz ligowy, przede wszystkim niedzielny, bo, bo tutaj wiele się może zaważyć. Także najgorsze, co może być, to zbędne podkręcanie się i obciążanie już jakimś tam bagażem tego, tego e, psychicznego, co może być, jeśli się coś tam nie powiedzie. E, Doszliśmy bardzo wysoko i wydaje mi się, że nic nie można zmieniać, nic nie można kombinować, czegoś nowego nie wdrażać w tok przygotowań. Po prostu swoim cyklem iść i z marszu, taki uważam, imprezy wychodzą najkorzystniej.
Toruń przegrał w pierwszej rundzie, w rundzie zasadniczej w Zielonej Górze bardzo wysoko. Pana zdaniem może mieć to jakieś znaczenie? Psy- Psychologiczna przewaga jest po waszej stronie, czy, czy raczej to jest nowe rozdanie zupełnie?
Nowe zawody po tamtym turnieju zawodnicy, z tamtego pierwszego meczu zawodnicy z Torunia wyciągną wnioski. Prosty przykład, Gorzów poległ też wysoko, w playoffach minimalnie przegrał, także tutaj e, mam nadzieję, że takiego scenariusza nie będzie, ale to będzie inna drużyna, zupełnie inne nastawienie. Tam mieli już pewne też miejsce e, na pierwszym miejscu po rundzie zasadniczej, to są playoffy, wiedzą, o co jadą, to jest finał. Też się przygotowują, mniej więcej wiedzą, jakie warunki torowe można spodziewać się naszym, u nas w Zielonej Górze, także e, już handicapu zaskoczenia nie będzie. Trudno powiedzieć, no, spotykają się dwie lepsze drużyny z tego sezonu i każdy wynik jest możliwy.
Mówi się, że Toruń to drużyna bez żadnej dziury w składzie. Pan się z tym zgadza, czy wręcz przeciwnie, można ich ograć i w Toruniu, i w Zielonej Górze?
No, gdybym nie wierzył w swoją drużynę, to po co w ogóle rozgrywać te dwa turnieje?
Tak patrząc tak sportowo, nie? Na, na ich skład.
E, ale, ale skład mają bardzo wyrównany i może nie mają gwiazd pokroju, nie wiem, Hancock, Petersen, może nie Petersen, bo na dzień dzisiejszy jednak mecz w lidze jest też bardzo dobrym zawodnikiem Adams czy Crump, ale mają bardzo równy skład. Którykolwiek zawodnik pojedzie na poziomie trzech czterech punktów, pozostali potrafią bardzo dobrze zniwelować tą, tą, tą stratę. Prosty przykład, Wacey Ward pojechał na finał świata juniorów, został mistrzem świata juniorów, także to też nie jest anonimowy zawodnik. E, mają wielkie szczęście do transferów, e, jeśli chodzi o, o, o nowe twarze, bo jak Holder się sprawdza od początku, tak samo się sprawdza ten Ward e, i tutaj w perspektywie tego meczu nie możemy się spodziewać, że będzie łatwo, czy możemy wykluczyć dwóch, trzech zawodników, skupić się na dwóch innych. Cała drużyna jest bardzo mocna w każdym biegu, sto procent skupienia, no bo innej opcji nie ma.
Co pana nos podpowiada? Będzie złoto czy srebro?
Totalnie nie myślę, naprawdę. To nie jest to, że próbuję się jakoś ładnie wytłumaczyć i temat zamknąć. No nie myślę o tym, jak to będzie. Wszyscy wiemy sobie, zdajemy sprawę, że pierwszy mecz dla nas jest bardzo ważny, bo e, to czy nawet nie chcę myśleć, ale porażka czy, czy minimalna wygrana może nam przekreślić, bo wszyscy wiemy, że w Toruniu się jedzie trudno, bo jeździmy tam bardzo mało. E, I, i, i ten tor zawsze będzie przez najbliższy rok, czy, czy, czy kilka tam meczów najbliższych jakąś tam zagadką. E, także no fajnie by było, jakbyśmy mieli jakiś taki zapas e, kilku, najlepiej kilkunastu punktów, mm, o który nie będzie łatwo.